Dobra, drugą dawkę, ale ściągnij tę rurkę sobie normalnie. I normalnie wciągniesz.
Tak, na sztorca tak zwane.
I taki przedłużacz na amortyzator se powinien z przodu wstawić.
Tak wygląda wymiana w Peugeocie oleju.
Taki czas amortyzator przycisnął płyn, prysnął, będę silnik.
Jak można jeździć, proszę Państwa, bez oleju 40 tysięcy kilometrów, że skrzynia to wytrzymała. Ten pan chyba jest jakiś inny.
Nie, bardziej
Wariacie, kurwa?
On teraz wkłada rurkę w środek.
Czy ona mu daje? Kurwa, tyle dwie setki poszły? Ponad dwie setki, nie? Dostał.
Pomału puszczaj. Jeszcze kurwa się pomału puszczajcie i zobaczymy, czy wyleci. Pomału, pomału, pomału. Jeszcze, jeszcze.
Kurwa!
No i puszczajcie, no. Jeszcze trzeba dolać. Dobra, wylatuje, starczy.
Do góry go? Nie.
Nie, wylatuje już, nie trzeba.
Tak, wylatuje po korek, to jest okej.
Tak, nie możesz dawać więcej, bo wtedy musi być powietrze, bo ci inaczej uszczelki ci wypierdoli.
Tak? Tak? A.
No, bo jak olej pracuje, powietrze się wytwarza.
No, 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 no.
A jak powietrze ci nie idzie, to uszczelkę ci tu wypierdoli między wałkiem a tym szybami i koniec, już leży.
No, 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 no. Mhm.
Podwórkowy warsztat, proszę Państwa.
To trzeba było te uszczelki zmieniać.
No daj tą szmatę, co ja tam mam.
Teraz trzeba zakręcić korek.
Patrz im teraz da gazy.
No będzie ciszej chodził.
No mu takie puzy zajebał.
Nie, bo on jak chodzi, to słyszę, jak rolki strzelają w nim, wiesz?
Może smaru brakuje już na łożyskach w tych DPL-ach.
To jest tak zwany olej bez oil. Peugeot bez oil.
Muszę kurwa końcówkę odzyskać, wiesz?
Dobra, dla.
Na te nakładki, bo mam normalnie oryginał śrubokręt, nie?
Ale to nic nie da, że go zapali. Jak będzie chodzić koło obracać.
Musisz teraz wsadzić rękę między te dwa, te przerwy i dać gazu, no.
No jeszcze zostało ile?
No, także jak kto by chciał wymienić olej, zapraszamy, Rafał wszystko zrobi.